O, tak! To się nazywa dobra przekąska. I jest właśnie tutaj, tuż przed nosem Val i Julie. Wiem, że tego chcecie. Niech gra się rozpocznie. Kto dostanie nagrodę w postaci galaretki? Val czy Julie? A! Już po tobie! Moje! O nie! Ścisnęły za mocno? Niezły żart, żelkowy misiu. Dobrze im tak. A teraz niech rozpocznie się wyzwanie. Słodko! Czekoladowa fontanna! Tak, tak! Taka pyszna! I te mniami lizaki? Val dostała plastik? To jakaś zagadka. W każdym razie zacznijmy zanurzać. Uuu, a, takie dobre. Am, nam, nam. Val, co robimy? Dobra, będzie z tego fajna słomka. Siup, siup, siup. Ha, ale Val nie ma nic do zanurzania. Ech, nieważne. Czekolada to czekolada. Co? To jest super słomka. Julie, patrz! Daj mi swój mózg! Ha! Co teraz? Co o tym myślisz, Val? Wow! Super paluszki! I idą po Julie. Hi, hi, hi. Mam cię! Nigdzie nie pójdziesz. A teraz lepiej oddaj swoje przysmaki. Takie pysznie słodkie. Dziękuję ci, Blondie. Val, zanurz je. Wiem, że chcesz. <laughs> Przykro mi, Jules. Chyba stwierdzenie biedna Val tutaj pasuje. Patrzcie na jej przekąski w porównaniu do Julie. Ketchup, musztarda, co to ma być? Tymczasem Julie ma każdy smak, o jakim tylko można pomarzyć. O rety, szczęściara z ciebie! Który jest najlepszy? Potrzebujemy oficjalnej recenzji każdego z nich. Takie pyszne! O, Val, masz pomysł? Ona bierze sos. Wyciska. Nie, absolutnie żadnego miodu, ani galaretki. A już na pewno nie miodowej galaretki. O rety, ciężko mi na to patrzeć. Potrzebujesz ręcznika? Brutalnie. O, Val! Czy nie masz dość wrażeń jak na jeden dzień? Eee! Wiesz, Julie, pozwoliłabym jej na to. Tak, myślę, że ona coś tutaj kombinuje. Ha?
Napełniasz je? Val zastępuje galaretki sosami. Chyba wiem, dokąd to zmierza. Ustaw je na pozycjach. Hi, hi, hi. Julie jest na to gotowa. Wow! Jesteście moje, moje ślicznotki! Nieźle, Val. A teraz powinnyście się umyć. W co ja się wpakowałam? Czekoladowe jajka i prawdziwe jajka Val? To będzie interesujący dzień. To wygląda niesamowicie, Jules. Val, twoja kolej. No dalej. Zaraz się zacznie. Nie ma tu galaretki, tylko surowe żółtko. To takie okropne. Nie mogę uwierzyć, że to się właśnie stało. Ma pomysł. Krem czekoladowy? Po co? Wylewa go na swoje jajka. Rety, to wygląda apetycznie, nie sądzicie? O, Julie, podoba ci się to, co widzisz? Tak. Ona uważa, że ta wieża wygląda pyszniutko i dokonują wymiany. Zrobiłaś Julie niezłą niespodziankę, a sobie zabrałaś pyszności. Co? Wygląda na to, że Julie zrobiła psikusa Val. A teraz... Julie zdaje sobie sprawę, że ona też dostała za swoje. Ten tort! Tak, to tylko surowe jajka. A teraz patrz na to. Ha? Co do? To jajko nigdzie nie doleci. Kij w górę! Bam! Hej, obślizgła twarzo! Dobrze się bawisz? Lol, przykro mi. Sezamie, otwórz się! Val dostała czekoladową kolę. Wow, to jest niesamowite! Weź gryza. Uuu, i spójrz do środka. Jest pełna cukierków. Szczęściara z ciebie. Nie mogę się doczekać, żeby zobaczyć, co dostała Julie. Zobaczmy. Otwórz swoją tacę. Tak. Zwykła kola? Chyba jest w porządku. Chociaż cukierki byłyby miłe, prawda? Ech. I na pewno nie pomaga to, że Val się z nas nabija. Okej. Okej. Co robisz? Bip, bip! Nadjeżdża ciężarówka z miodem. O, kochana, tankujmy. Czas zrobić miodową galaretkę z kolą. Julie, jesteś geniuszem. Trzęś. A teraz ściskaj. O, kochana, nadchodzi. Jak ci się to podoba, Val? I dzięki za pomoc. To jest mega trudne. Musi być na to jakiś inny sposób.
Czas na ćwiczenia. Te mięśnie są napompowane. Teraz czas się zająć tymi galaretkami. Rób swoje, panie muskuło. Woo! No cóż, chyba trochę przesadziłaś na siłowni, co? Hehe. Co macie do jedzenia? Otwierajcie! Wal! Słodycze! Słodko! Czekoladowy talerz i żelkowy talerz. Oba bardzo pyszne. Nie mogłabym wybrać strony, nawet gdybym próbowała. Zajadamy? Nie tak szybko. Pobawmy się trochę. Julie wrzuca batonika. Zaufajcie procesowi, moi drodzy. Wyciskaj! Voila! Sos czekoladowy do usług. Mniam! Smacznego, Jules! Uuu, z nutą kokosa i karmelu? To marzenie! Jeszcze raz, jeszcze raz! I w ten sposób stos znika. Kto by ją winił? Julie, masz trochę... <laughs> To jest takie dobre, co? I wszystko zjedzone. O, rety! Val jest gotowa na swoją przygodę smakową. W stylu żelkowym. Muahaha! To się nazywa dobre jedzenie. Albo raczej siorbanie. Nakłada to wszystko na swój talerz. Teraz dodaje więcej. Tym razem w innym kolorze. Ciekawe, co ona planuje. Lepiej, żeby to było pyszne. Teraz niebieski. Val, już prawie skończyłaś? Nie mogę się doczekać, żeby zobaczyć, co zrobiłaś. Posypka. O rety! Czy to jest prawdziwe? Tęcza, galaretka, warstwowy tort. To nie są przelewki. Proszę, Val, spróbuj. Zasługujesz na to. Aż mi ślinka cieknie. To wygląda fantastycznie. Uuu, a. Po prostu wow! To jest niesamowite. Absolutnie pyszne. Julie, patrz na to, ty słodki goblinie. Dokładnie tak. I nie, nic z tego nie dostaniesz. Tak jest, Val. O-o, Julie zamierza to dostać. Albo zniszczyć. Ten tort jest podgrzewany do temperatury, której nie może wytrzymać. Pożegnaj się z tym cudem, bo teraz to już nic innego jak tylko glut. O nie! O Julie, dlaczego? <laughs> Otwórzcie tacę. Julie! A! Straszne! Te żelkowe oczy nieźle mogą przestraszyć. Ale są mniam, mniam, mniam. Teraz ty, Val.
Jedno gigantyczne oko. Uuu, takie sprężyste. Jakiś pomysł? Julie pokazuje swoje paluszki i... Uwielbiam te paznokcie. Nabija oczy. To jest idealny halloweenowy look. Uga, buga! To takie przerażające. No dalej. Nadszedł czas, aby zjeść twoje oczy. To znaczy, nieważne. Nie przestrasz się za bardzo, Val, dobrze? O rety, co za wspaniały dzień. Mmm. Co teraz? Ach, podrzućmy je. Łap! Om! Nom! Niezły chwyt, Jules. Mmm! Val! Bu! Wszystko w porządku, dziewczyno. Mamy dla ciebie coś, co pomoże uspokoić twoje nerwy, podczas gdy my ukradniemy tą gigantyczną gałkę oczną. Muahaha! Rób swoje, Julie. Idealna sztuczna gałka oczna. Zamiana! Daj mi ten żelek. Niesamowite. Masz, Val. Zabierajmy się do roboty. Takie dobre! O nie! Oto i ona. Będzie nią rzucać! Wal! Ty pierwsza, Wal. Mniam, mniam, mniam. Robaczkowa niespodzianka. Coś wspaniałego. Mniam! Siup? Ona po prostu nie ma dość. Sprawia, że mam ochotę na robaki. Co za dziwna rzecz do powiedzenia. Tak czy inaczej, hej, zobaczmy, co tam masz, Stacy. Mam nadzieję, że to jest tak dobre jak... Ech, to jest gorsze niż myślałam. Takie obrzydliwe. Ale wyzwanie to wyzwanie. Zróbmy to. Uuu, wybrałaś dobrego, ekstra brudnego. Nadchodzi. Och, ona po prostu nie może tego zrobić. Wal, po prostu nie mogę. Mam pomysł. Patrzcie na to. Wal przykrywa talerz i... Trzęś, trzęś, trzęś. Co ona robi? Nie martw się, Stacy, jestem tak samo zdezorientowana jak ty. Myślę, że jest gotowe. Tadam! Tata Robal! To jest ogromne! Wow! Teraz obie mogą jeść bez spożywania prawdziwych robaków.
Nice.
To już chyba nie jest robak. Spróbujcie czarnej mamby. Taka dobra. Smacznego, dziewczyny. Mniami, co będzie dalej? W tym samym czasie. Cytryna? I żelek cytrynowy. Wal, naprawdę miałaś szczęście. Porównajmy. Wal, nie mogę się już doczekać. Zrób nam test smaku. Okej, zaczynamy. Haps. O rety, to zupełnie coś innego.
Och, pechowa dziewczyno, twoja kolej. Nie chcę tego. Masz jakiś pomysł? Co to może być? Półmisek z owocami? Co to ma wspólnego z tą cytryną? Hej-ja! Zaczynajmy! Runda pierwsza. Wow! Tak! Haj-ja! Ja! Winogrona! A dalej? Banany! B-A-N-A-N-Y. Pomarańcze! Kiwi! Wow! Gdzie się tego nauczyłaś? Na owocowym uniwersytecie ninja. Żartuję. Bam! Okej, co teraz? Stacy wyciska sok z cytryny na inne owoce. Nieźle. Val wpada na podobny pomysł. Bierze swoją sałatkę z gumi jagód i... Spokojnie, nikt ci tego nie zabierze. Ochyda! Epicka porażka. Przykro mi. Umieram z głodu. Otwierajcie! A! Nigdy nie widziałam burgera tak sprężystego. Trochę obrzydliwe. No cóż, Val, co tam masz? O, To wygląda smakowicie. Stacy też wygląda na głodną. Jest trochę zimny, idę go podgrzać. Okej. Jakiś pomysł. Jeszcze tylko szybka rozgrzewka i czas na jedzonko. Teraz musimy trochę poczekać. O, super! Patrzcie, co ona przyniosła. Robi szybką zamiankę. Teraz jesteś cały mój. Muahaha! Tak, jedzonko. Co do... Mój burger się roztopił? A, co za bałagan! Szybko, połknij dowód. Hej, przestań się bawić swoim jedzeniem. Ech, ty! Uciekaj, teraz! Kolejna pyszna niespodzianka czeka. O, wow! Pizza z żelkami! Wow, to wygląda przepysznie. A pachnie jeszcze pyszniej. Głupiutka Val.
Okej.
Takie dobre! Otwórz swoją. O tak! Nieźle! Darmowy kupon na dostawę pizzy. Właśnie tego chciała Stacy. Halo? Jedna duża pizza z pepperoni i serem? Proszę, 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 czy dasz mi kawałek? Nie ma mowy. To jest dla mnie.
O, pizza już jest. Biedna Wal. Głupia żelkowa pizza. Jest ktoś w domu? Aaa! Co do? Wal, nie sądzisz, że <laughs> mogłaś posunąć się za daleko? Dziękuję, proszę pana. Nie ma za co. Wal zajada się, jakby nic się nie stało. Nie mogę się doczekać. Ha? Ale... Chyba wszyscy wiemy, kto stoi za tym żarcikiem. Om, nom, nom. To moja pizza. Nie wiem, o czym mówisz. Daj mi chociaż kawałek. Nie, przykro mi, to moja pizza. Niezbyt miłe uczucie, co? Wielkie dzięki za oglądanie. Nowe odcinki pojawiają się cały czas, więc pamiętajcie o subskrypcji i dzwoneczku. Do zobaczenia! Podpisano Załoga.